Cześć! Czy widzieliście już najnowszy krzyk mody w Rosji, czyli najnowszą kurtkę Władimira Putina, który kilka dni temu wystąpił na stadionie Łużniki w Moskwie w kurtce Loro Piany za bagatela sześćdziesiąt tysięcy złotych? Dopiero co opowiadałem wam o garniturach rosyjskiego władcy, który potrafi wydać na nie ćwierć miliona złotych i o zegarkach, na które potrafi dać nawet dwa miliony złotych. A tymczasem mamy niespodziankę. Otóż w czasach szalejącej wojny, w czasach, gdy zwyczajni Rosjanie nie mogą sobie już kupić za bardzo ani mąki, ani soli, yy, ani mięsa, ani podstawowych dóbr konsumpcyjnych, w czasach, kiedy yy, inflacja zżera im całe oszczędności i w czasach, kiedy przychodzą na ten stadion, bo Putin obiecał im wypłatę po dwadzieścia złotych i ciepły posiłek dla każdego, który przyszedł na ten koncert z okazji aneksji Krymu. Otóż ich ukochany przywódca pojawia się w kurtałce za sześćdziesiąt tysięcy złotych. Kurtałce, pięknej kurtce zresztą, Loro Piany, która dokładnie kosztuje tyle. Ten włoski dom mody na tyle ją wyceniał i za tyle można ją kupić rzeczywiście na stronie internetowej. I yy, nie wiem, co o tym sądzicie, ale wydaje mi się, że facet kompletnie już odleciał. W czasach, kiedy yy, próbuje yy, bezskutecznie zapanować nad wielkim kryzysem gospodarczym w swoim kraju, w czasach, kiedy w jawny sposób drwi sobie z sytuacji ekonomicznej swoich obywateli, on bez zmrużenia oka, bez najmniejszego zastanowienia się, dalej ubiera się w drogie ciuchy. I to skąd? Z zachodu, z tego zgniłego zachodu, z tego zachodu, którego teraz tak bardzo nienawidzi, z zachodu, na którego sam próbuje sprowadzić sankcje, z zachodu, któremu grozi, że wszystkie firmy, które opuszczą Rosję, będą e, przez Rosjan przejęte. I tak otóż tego zachodu nie lubi, że ubiera się w zachodnią, znienawidzoną kurtkę od Loro Piany prosto z Włoch. No cóż, mam nadzieję, że mm, oni kiedyś naprawdę przejrzą na oczy yy, i że kiedyś dowiedzą się prawdy. Natomiast no, przykre i smutne jest to moim zdaniem, że yy, ta propaganda, yy, taka tępa wydawałoby się, taka, taka widoczna i taka oczywista do yy, Rosjan w jakiś sposób nie dociera i oni nie widzą zgrzytu między tym, co yy, ten człowiek, ten szaleniec im mówi, a tym, co on sam robi. Drodzy Rosjanie, mam nadzieję, że kiedyś przejrzycie na oczy i zobaczycie, co on z wami po prostu wyprawia, bo facet drwi sobie was biały dzień w obecności kilkudziesięciu tysięcy osób na stadionie. Po prostu się z was śmieje i po prostu sobie z was kpi. Mam nadzieję, że się kiedyś obudzicie i wreszcie to dostrzeżecie.